Witamy, witamy, Telewizja SMAL. Dzisiaj ze mną Martyna, koordynator żywienia SMAL. Powiedz nam, jaką rolę pełniłaś, pełniąc funkcję właśnie koordynatora? Co musiałaś robić?
Jako koordynator żywienia przed samym smalem ogarnialiśmy śniadania i kolacje, robiliśmy sami, przywoziliśmy tutaj, wydawaliśmy je i też pomagaliśmy przy cateringu wydawać posiłki całą grupą. A podczas samego smalu już tutaj na miejscu mamy swój kącik, gdzie mamy ławeczki, stoliki i cały kącik taki ze sklepem. Była wata cukrowa, popcorn, kawa, frytki nawet były na ciepło i wszelakie różne rzeczy takie na zimno, napoje i inne słodycze.
Właśnie, bo oprócz tego, że Martyna jest koordynatorką żywienia, to jest też koordynatorem kawiarenki właśnie, jak powiedziała. I powiedz nam, czy to się sprawdziło, czy właśnie byli ludzie, przychodzili, czy kawiarenka właśnie była popularna tutaj na Smalu.
Mhm. Popularna tak, myślę, że było dużo ludzi. Największą furorą była wata cukrowa, bo była za darmo i dostaliśmy bardzo dużo cukru od sponsora, więc wata cukrowa wczoraj, jak już rozkręcaliśmy maszynę niestety, to ludzie jeszcze przychodzili i chcieli, to się serce krajało, jak ludzie chcieli, a już nie mogliśmy robić, więc największą jakby popularność miała wata, ale myślę, że no jest się na czym uczyć.
No tak. O.
Są produkty, które poszły, są, które nie poszły, więc myślę, że warto robić coś takiego na drugi rok.
Mhm. Jasne, jasne. Okej, ale rozumiem, że po prostu wata cukrowa królowała.
Tak, wata cukrowa i krówki. Krówki też były, poszły wszystkie.
O, proszę. Okej, będziemy pamiętać następnym razem, <laughs> żeby były. A słuchaj, powiedz nam jeszcze, właściwie jesteś koordynatorem żywienia, ale czy w ogóle lubisz gotować, powiedz nam, takie pytanie.
Lubię gotować, tak, bardzo lubię.
A co lubisz jeść, powiedz nam?
To trudne pytanie. Ja wolę gotować, ale nie lubię jeść.
<laughs>
A zjem wszystko, zjem.
O, proszę.
Jak mi coś ktoś zrobi, to zjem wszystko.
Aha, no to super, no to będziemy pamiętać.
Wszystko, co jest z serduszkiem, to ja zjem.
A, proszę, od kogoś po prostu, tak? Sercem bliskiego, super. A powiedz nam w ogóle, jak ci się podoba w tym roku na Smalu? Jak się czujesz, jak jest energia młodych? Co byś powiedziała o tym?
Energia. No patrząc na moją grupę, bo jak tutaj będę się patrzeć na nią, to myślę, że jest dobrze.
Mhm.
Jest sporo ludzi młodych, więc patrząc na moich, których znałam przed tym i widząc, z jakim zaangażowaniem przyjeżdżają tutaj i chcą działać, to myślę, że wiele z nich się zmieniło i na pewno doświadczyło czegoś w środku.
Mhm. Okej, super. A powiedz nam, bo właśnie powiedziałaś o tym, że masz swoich ludzi i w kawiarence też z tobą współpracują pewne osoby, tak? Ile ich jest?
Tak, mam 12 osób, pracujemy na dyżury.
Mhm.
Na dyżurach są po 3-4 osoby, żeby ogarniać jakby wydawanie tego wszystkiego, a podczas posiłku, śniadania, obiad, kolacji jesteśmy wszyscy razem tam na polach i pomagamy paniom z cateringu wydawać właśnie posiłki.
Mhm. Okej, super. Czyli po prostu macie pełne ręce, ręce pełne pracy.
Tak jest.
Tak, cały czas pracujemy. Dziewczyny mają tylko wolne podczas konferencji, na mszy świętych oczywiście uczestniczymy, żeby też wziąć coś dla ducha, nie tylko dla ciała, ale tak to pracujemy cały czas, od samego rana do końca, bo zaczynamy pracę o 7:40, a kończymy po koncertach, czyli 23 nawet później.
Jasne. Mhm. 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 Jasne. Dziękuję Wam za tą pracę i za to, że możemy tutaj przyjść, najeść się, wypić coś dobrego. I cieszymy się, że też macie chwilę dla siebie też, właśnie dla tego ducha. I dziękuję Ci, Marta, za ten wywiad i do zobaczenia w następnym odcinku.
Wolnij się do nieba ręce wznieś, otwórz serce na łaskę ducha. Wypłyń na głębie z najlepszym kapitanem, przystąp do źródła, uwolnij się.